Tego, co się <laughs> raczej nikt nie spodziewał, tym bardziej ja, ale dostałem propozycję jakiś tydzień temu, więc długo się nie trzeba było zastanawiać, potrzebowałem tylko zgody. Dostałem ją, no i 4 czerwca idziemy sobie dać po ryjach. Bomba na bani, kończymy balet. Będzie śmiesznie, więc zapraszam was wszystkich. <laughs> Zostawcie coś po sobie pod postem ostatnim. Ja się dosłownie nie umiem, na treningu jestem właśnie.
Mordeczki, dajcie szansę Dubielowi. Może coś pokażę w tej walce. Ale pamiętajcie, bomba na banie i kończymy balet, kurwa. Będzie się działo. A jak inni zasłużą, to też dostaną waleczkę.
I'll do what it takes, I ain't making mistakes like that. I'll bleed on your face to make you go take it back. I lose my shit, I go crazy when I'm mad. And now you go wish you would shut the fuck up real bad.